Dzień dobry. Film ten jest niejako suplementem, dodatkiem do poprzedniego filmu, w którym zajmowaliśmy się rekuperatorem ściennym. Kto nie widział tamtego filmu, zachęcam, by obejrzeć go, zanim zobaczycie ten film. W tym filmie natomiast na Waszą prośbę sprawdzimy jeszcze raz poziom głośności tego rekuperatora, tym razem na najniższych obrotach, oraz przekonamy się, jakie są temperatury na zewnątrz i wewnątrz budynku dzięki właśnie rekuperacji. Zapraszam. Cześć, dziś kolejny film, film specjalnie na Wasze życzenie, w którym chcieliście, abym sprawdził, jak głośny jest rekuperator ścienny, tym razem na najniższych obrotach po, po zmierzchu. Sprawdzić jeszcze, tam jedno, jedna prośba była dotycząca tego, by sprawdzić głośność po zakryciu rekuperatora tą pokrywką. Oprócz pomiaru głośności sprawdzimy jeszcze, jakie są temperatury przed rekuperatorem, za rekuperatorem i czy ten plaster miodu rzeczywiście coś daje. Ja tutaj przygotowałem sobie specjalne urządzenie, jest to stacja pogodowa z trzema zewnętrznymi czujnikami, jednym wewnętrznym. One mniej więcej teraz wyrównują się tutaj na strychu i sprawdzimy właśnie, jak, jakie są temperatury w naszym rekuperatorze. Jeden czujnik umieścimy sobie za filtrem, który tutaj dosyć mocno się już zakurzył. Więc czujnik numer trzy wkładam sobie tu i on będzie za naszym filtrem. Czujnik numer dwa będzie przed. Natomiast czujnik numer jeden umieścimy sobie na zewnątrz. Wylot rekuperatora jest tam, więc umieszczę czujnik na tej, na tej samej stronie domu i sprawdzimy, jak to wszystko będzie się zachowywać. Ok, czyli czujnik numer trzy mamy za rekuperatorem od strony zewnętrznej, czujnik numer dwa jest od strony pomieszczenia, czujnik numer jeden jest na zewnątrz, a ten czujnik numer zero, nazwijmy go, to jest po prostu to urządzenie, które znajduje się już w pomieszczeniu. W międzyczasie tutaj cały czas pracuje farelka, żeby to pomieszczenie nagrzać. Później ją sobie wyłączymy. Ale możemy też sprawdzić poziom głośności tej farelki.
Poziom głośności farelki na dwójce, czyli na maksimum, jest na poziomie czterdziestu dziewięciu decybeli. Ok, wyłączmy farelkę. Włączmy nasz rekuperator. Włączę go na najmniejsze obroty. Dobra, rekuperator odpalony. Zróbmy nasze umowne trzy metry i mierzymy. Na najniższych obrotach z pokrywą mamy trzydzieści dziewięć decybeli. Ciszę mamy e, ambient na poziomie dwudziestu dziewięciu decybeli. Natomiast kiedy rekuperator pracuje, mamy poziom trzydzieści dziewięć decybeli. I tak to wygląda. Poziom hałasu jest bardzo subiektywny i dla jednych jakikolwiek szmer w nocy będzie czymś, co nie będzie pozwalało zasnąć. Innym ten dźwięk nie będzie przeszkadzał. Bardzo trudno ocenić. Natomiast no, zawsze można ten rekuperator na noc wyłączyć. Na ten moment, kiedy śpimy, on może sobie być wyłączony. Kiedy rano wstaniemy, możemy sobie spokojnie go włączyć, iść do pracy, czy normalnie w domu funkcjonować. Natomiast jeżeli ktoś z Was walczy z grzybem, z wilgocią, na pewno to urządzenie nie zaszkodzi. Sprawdźmy nasze temperatury. Jeszcze raz. W pomieszczeniu mamy w tym momencie szesnaście osiem. Termometr wskazujący temperaturę jak gdyby od wewnętrznej strony rekuperatora pokazuje dwanaście przecinek sześć. Termometr znajdujący się po drugiej stronie naszego plastra miodu wskazuje dwa przecinek dziewięć, niecałe trzy stopnie Celsjusza. Temperatura na zewnątrz jest w okolicach zera. Żeby to nasze doświadczenie miało jakiś sens, ja teraz zostawię kamerę obserwującą ten wyświetlacz przez jakiś okres, no tak, żebyśmy mogli wyciągnąć jakieś wnioski z tego naszego pomiaru. I teraz nagrywam się już podczas montażu tego filmu. Muszę powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony naszymi wynikami.
Miałem wątpliwości, czy taki plaster miodu coś daje, ale jak sami widzicie, jak sami możemy się przekonać, to naprawdę działa. W tym sensie, że gdybyśmy zrobili taką zwykłą dziurę na zewnątrz budynku, założyli jakąś kratkę, co nierzadko się zdarza, po prostu czasem ludzie ratują się takimi nawiertami w sytuacji, gdy nie mają kominów wentylacyjnych, okna są szczelne albo wcale ich nie ma, a w pomieszczeniu jest dużo wilgoci. Generalnie, gdyby tego plastra miodu nie było, mielibyśmy pewnie temperaturę taką jak na wlocie, coś w okolicach trzech stopni Celsjusza. Jak wynika z naszych pomiarów, mamy prawie trzynaście z szesnastu stopni w pomieszczeniu. Jak dla mnie rewelacja. Podsumowując, po półrocznych testach tego urządzenia jestem zadowolony, kupiłbym go jeszcze raz. Zaznaczam, że ja go mam na strychu, nie w sypialni i dla mnie poziom dźwięku podczas pracy nie ma znaczenia. Nie mogę powiedzieć, że go nie słychać, bo jak mówiłem w pierwszym filmie, to jest jednak wentylator i nie może go nie być słychać, ale zawsze można go na noc wyłączyć i mieć spokój. A jak widać z tego testu, do mieszkania nie powinno wdzierać się zimno. Kto nie widział pierwszego testu, zapraszam do oglądania filmu. Ja tymczasem pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, cześć.